Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co tak naprawdę stoi za dobrym żartem? Czy humor to tylko kwestia opowiadania śmiesznych historyjek, czy może kryje się za tym coś więcej? Rafał Pacześ, jeden z najbardziej mainstreamowych polskich komików, w swoim występie Puder do cery zimnej rzuca światło na ten temat. Przedstawiony za chwilę fragment pochodzi z najpopularniejszego materiału stand-upowego w Polsce, który zgromadził już ponad 40 milionów wyświetleń.
Taka krzywdząca etykieta, że jest, że jak komik to lubi sobie przyjarać ziółka, nie? Że Rafcio sobie wymyśla, chodzę po chacie w gaciach z blancikiem. Śmieszne historyjki, kurwa. Śmieszne opowieści różnej treści, kurwa. Tak wygląda moja praca. No nie, co mnie to obchodzi? Dawaj, Rafał, jakąś puentę, jakiś żart, konstrukcję, jakąś wymyśl. No niestety, ja muszę, słuchajcie, usiąść trzeźwy, wypoczęty umysł musi zabrać na spacer po wyobraźni.
Pacześ łamie stereotyp, że komicy tworzą swoje opowieści na luzie, pod wpływem chwili. W rzeczywistości, jak zauważa, budowa żartu wymaga trzeźwego umysłu i głębokiego przemyślenia. Pacześ w pokazanym fragmencie zwraca uwagę na to, że komedia to nie tylko przypadkowe opowieści, ale przemyślany proces, w którym każdy element, od struktury żartu po sposób jego dostarczenia, ma znaczenie. To dobry przykład, jak głęboko zakorzenione jest rzemiosło komika w umiejętności budowania napięcia, zaskakiwania widza i kontrolowania reakcji publiczności. To, co widzimy na scenie, to efekt godzin pracy, obserwacji i refleksji nad tym, co sprawia, że ludzie się śmieją. Komedia towarzyszy ludzkości od starożytności. Już Arystofanes w starożytnej Grecji opowiadał historie pełne humoru, które jednocześnie bawiły i komentowały otaczającą rzeczywistość. Od tamtych czasów komedia ewoluowała, ale jedno pozostało niezmienne. Śmiech zawsze był sposobem na radzenie sobie z trudnościami życia, a także narzędziem refleksji nad naszymi codziennymi sprawami. W każdym żarcie kryje się coś więcej niż tylko śmieszna historia. To, co nas rozbawia, często dotyka głębszych aspektów naszej rzeczywistości, naszych lęków, nadziei czy wartości. Humor pozwala na chwilę dystansu wobec świata i nas samych, często rozładowując napięcie i pokazując absurdy, które normalnie moglibyśmy przeoczyć. Współczesna komedia, zwłaszcza stand-up, daje nam coś wyjątkowego. Możliwość śmiania się z tego, co dobrze znamy, ale z perspektywy, która może być zarówno rozśmieszająca, jak i zmuszająca do refleksji. Komicy, opowiadając o własnych doświadczeniach i obserwacjach, tworzą więź z widownią. Stand-up stał się więc w Polsce nie tylko popularną formą rozrywki, ale także sposobem na głębsze spojrzenie na codzienne życie i jego nieoczywiste momenty. Przyjrzyjmy się zatem bliżej polskiej scenie stand-upowej, analizując różnorodność stylów, jaki prezentują polscy komicy. Co sprawia, że pewne żarty trafiają w nasze poczucie humoru, a inne nie? I jak mechanika żartu od setupu do punchline'u działa na nasz umysł i wywołuje śmiech?
Polska scena komediowa przez dekady była zdominowana przez kabarety, grupy aktorskie, które odgrywały przemyślane, często polityczne skecze na scenie. Był to format mocno osadzony w tradycji, z określoną strukturą i formułą. Kabarety przyciągały publiczność swoją formą, która opierała się na dialogach, postaciach i humorze sytuacyjnym. To jednak stand-up, który zaczął wkraczać do Polski z zachodu, przyniósł zupełnie nową dynamikę. Stand-up w Polsce wyewoluował jako forma bardziej bezpośrednia, intymna i oparta na relacji jednego artysty z publicznością. W przeciwieństwie do kabaretu, stand-up polega na tym, że komik stoi sam na scenie bez rekwizytów, a całość bazuje na monologu opartym na osobistych obserwacjach życia codziennego. Komedia stand-upowa jest często bardziej bezpośrednia, surowa i odważna w tematyce. To właśnie brak cenzury i bliski kontakt z publicznością przyczyniły się do tego, że forma ta zyskała tak szeroką popularność. Polska scena stand-upowa rozwija się nie tylko dzięki różnorodności tematów i stylów komików, ale także poprzez eksperymentowanie z różnymi formatami występów. Michał Leja, znany ze swojego programu Z kartki, wprowadził nowy wymiar improwizacji, gdzie stand-upowcy wychodzą na scenę bez przygotowanych tekstów i bazują na pomysłach dostarczonych przez publiczność. To unikalne połączenie komedii i interakcji z widownią pokazuje, jak elastyczna i dynamiczna może być ta forma sztuki. Warto wspomnieć także o formacie Masz Minutę, który otwiera scenę dla amatorów i aspirujących komików, dając im jedną minutę na rozbawienie publiczności. Jak widać, scena stand-upowa w Polsce to nie tylko różnorodność tematów, ale także i formatów. Ta scena tworzy zróżnicowany ekosystem, w którym każdy komik wnosi coś innego. Dzięki temu każdy widz może znaleźć coś dla siebie. Od codziennych obserwacji, przez absurdalne sytuacje, aż po błyskotliwe komentarze społeczne. Komicy oferują swoje unikalne spojrzenia na świat, a ich występy odzwierciedlają zarówno ich indywidualne doświadczenia, jak i szerokie spektrum polskiego społeczeństwa. Rafał Pacześ to komik, który wyrósł na mistrza opowiadania o codziennych absurdach. W jego występach zwykłe prozaiczne sytuacje nabierają zupełnie nowego, komediowego wymiaru. Pacześ idealnie trafia w gusta szerokiej publiczności, opowiadając historie, które są bliskie przeciętnemu Polakowi.
To był poranek, że stwierdziłem, że dzisiaj wysprzątam tę chatę. Macie tak czasami się budzicie i czujesz to w środku, oj, tu się nie da żyć, ja to dzisiaj wysprzątam. I słuchajcie, zacząłem sprzątać, ale tak z rozmachem, coś nieprawdopodobnego. Wkorbiłem się strasznie. Odkurzam łazienkę, mówię, ja pierdykam, ale sprzątam. Tak się wkręciłem, że nawet ten dywanik przy prysznicu do góry podniosłem. Mówię, Rafał, nie popisuj się. Papierosek, idę na balkon zapalić kawusia. No i no tak wysprzątałem, że mała głowa. Uwielbiam kontemplować tak rzeczywistość na balkonie. I nagle czuję, jakby ktoś przesunął mi komodę w żołądku. Mówię, oj, chyba nie dopalę.
Oj, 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 oj. Już wiesz, że będzie dwójka roku. O.
W przytoczonym fragmencie widać, jak Pacześ potrafi z prostej czynności, jaką jest sprzątanie, zrobić coś komediowego. Abelard Giza to z kolei komik, który wnosi do polskiego stand-upu bardziej intelektualny, często polityczny humor. Jego żarty to nie tylko śmiech, ale też głębsze obserwacje społeczne, które zmuszają do refleksji. Giza potrafi mistrzowsko łączyć komedię z ostrymi komentarzami dotyczącymi rzeczywistości, tworząc unikalny styl, który doceniają bardziej wymagający widzowie.
Dla mnie Kim Jong-un teraz na świecie jest taki ktoś, taki koleś, który mieszka gdzieś w twoim bloku, na klatce i napierdala swoją żonę. I wszyscy wiedzą, że on to robi, ale nikt tego nie zgłasza. No bo tak naprawdę ona wcale tak głośno nie krzyczy. Jest o czym gadać z innymi sąsiadami. No i dzięki niemu twoja żona wie, że to nie ty jesteś największym skurwysynem w okolicy.
Łukasz Lotek-Lotkowski jest mistrzem dynamiki na scenie. Jego humor jest prosty, bezpośredni, ale jednocześnie niezwykle skuteczny. Lotek bazuje na energetycznych występach, w których tempo i natychmiastowy efekt komediowy odgrywają kluczową rolę. To komedia, która nie wymaga głębszej analizy. Śmiejemy się natychmiast, bez zbędnych przemyśleń.
Swoją drogą, ciekawe, komu Kaczyński te buziaczki zawsze wysyła, nie? On też ma, witam wszystkich Polaków. Ja cały czerwony przed telewizorem siedzę, mówię, Jarek, starczy, kurwa. Po buzie ty.
Cezary Pontewski, Mateusz Socha, Antoni Syrek-Dąbrowski czy Paweł Chałupka reprezentują z kolei tę bardziej absurdalną, nieprzewidywalną stronę polskiej sceny stand-upowej. Pontewski często bawi się nonsensownymi sytuacjami i ukazuje swoją autentyczną stronę, co czyni jego występy świeżymi i zaskakującymi. Z kolei Socha potrafi wciągnąć widownię w pozornie proste historie, które nagle zmieniają się w zupełnie coś nieoczekiwanego, wywołując śmiech dzięki swoim nieprzewidywalnym zwrotom akcji.
Pamiętam, jak kiedyś ona mi opowiadała, że tam w pracy ją ktoś podrywał. Jakiś tam chłop. I ja tak, nie, mi się nie chciało tego słuchać za bardzo. Tak mówię, dobra, dobra, wychodzę, biorę kurtkę, idę. I ona tak mówi, zaczekaj, stój! Nie idź, nie rób nic głupiego, zabijesz go! <laughs> No to mówię, no miło mi się zrobiło w sumie, że ona uważa, że jestem w stanie kogokolwiek skrzywdzić. No i poszedłem puścić minilotka, tak jak planowałem od początku.
Słyszeliście o dziewczynie Hawk Tuah? Nie, nie klasną osoby, które słyszały? Mało, ja wytłumaczę. <laughs> Bo <laughs> była bardzo popularna typiara na Twitterze, nie? Na Xie.
Typiara zrobiła wywiad. W sensie ktoś zrobił jakąś sondę uliczną i natknął się na typiarę, nie? I zadali jej pytanie, jak ona potrafi uszczęśliwić, co robi w łóżku, żeby jej facet oszalał z radości, nie? I ona mówi, musisz mu złapać chuja i zrobić hok, tu, no nie. I cały stan, cały świat oszalał na jej punkcie, nie? Wszyscy sobie robią, kurwa, z nią zdjęcia. Celebryci, politycy sobie robią z nią zdjęcia, bo typiara zrobiła hok, tu. Politycy, rozumiecie, kumacie jakby Andrzej Duda stał z Alanem Kwiecińskim i powiedział, o, to jest ten ziomek od mpu.
Cezary Jurkiewicz to komik znany z ostrych, błyskotliwych obserwacji. Jego humor często balansuje na granicy tego, co można powiedzieć na scenie, a jednocześnie jest przemyślany i pełen inteligentnej gry słów. Jurkiewicz nie boi się przekraczać granic, dzięki czemu jego występy są wyjątkowo zapadające w pamięć.
To rozładować komedią. Ja zrozumiałem jedną rzecz, jakby w kwestii, czym jest komedia. Jakby każdy żart, nieważne czy bardziej, czy mniej hardkorowy, jakby ma swoją podstawę w jakiejś złej emocji, w czymś mrocznym, w czymś złym, w czymś strasznym. I prawda jest taka, że żeby napisać żart, musisz rozkminiać te wszystkie złe, straszne, trudne rzeczy. I to wpływa na naszą psychikę. Jakby ja nie mam frajdy z tego, że siedzę na chacie i rozkminiam, co by było, jakby się dzidziuś na pępowinie powiesił. Ale robię to dla komedii, robię to dla was tak naprawdę. I cieszymy się, kiedy dzieją się złe rzeczy. Owszem, to jest socjopatyczne, ale to jest środek do tego, żeby powstała komedia. Jakby.
Jednak co tak naprawdę leży u podstaw każdego dobrego żartu? Każdy żart, niezależnie od tego, czy jest to szybki one-liner, czy rozbudowana historia, opiera się na dwóch kluczowych elementach: setupie i punchline'ie. Setup to pierwsza część żartu, która tworzy kontekst i buduje oczekiwania u widza. Punchline natomiast to niespodziewane zakończenie, które zmienia całą perspektywę i wywołuje śmiech. Kluczowym elementem w żarcie jest zaskoczenie. Humor rodzi się tam, gdzie oczekujemy jednej rzeczy, a dostajemy coś zupełnie innego. Weźmy na warsztat jeden z żartów Cezarego Jurkiewicza, którego komedia w dużym stopniu opiera się na tego typu konstruktach.
Jestem wielkim fanem leków. Nad łóżkiem mam plakat Nospy. To jest tak... Dla mnie pójście do apteki na shopping to jest forma relaksu. To jest tak jak dla was pójście do baru. Ja wchodzę do apteki, podchodzę do lady i mówię, zaskocz mnie.
Setup tego żartu tworzy nasze wyobrażenie o tym, jak zwykle chodzimy do apteki. Jest to dla nas zwykła czynność, w której dajemy receptę, odbieramy lek i wychodzimy bez większego wow. Cezary buduje jednak inną narrację, przedstawiając siebie jako entuzjastę tego typu miejsc, co idealnie buduje napięcie. Punchline, zaskocz mnie, burzy w nas to wyobrażenie, wprowadzając absurdalną interpretację, która sprawia, że śmiejemy się z nieoczekiwanego zwrotu akcji. Każdy element żartu jest starannie przemyślany, od momentu rozpoczęcia setupu poprzez jego rozwinięcie aż do kulminacji w punchline'ie. Przemyślane zbudowanie tych dwóch elementów to sztuka, którą każdy komik musi opanować, aby zyskać reakcję publiczności. Dodatkowym elementem, który wzmacnia siłę żartu, są tzw. callbacki, czyli powroty do wcześniej użytych żartów lub tematów w trakcie występu. Bardzo często żarty z pierwszej części występu wracają w końcówce, ale z zupełnie nowym kontekstem, co tworzy dodatkową warstwę humoru. Poniższa grafika świetnie ilustruje ten mechanizm. Callbacki to doskonałe narzędzie, które komicy używają, aby połączyć cały występ w spójną całość i zapewnić widzowi poczucie ciągłości. Dzięki temu zabiegowi żarty, które początkowo mogły wydawać się niezależnymi segmentami, tworzą jednolitą opowieść. Budowa żartu to jednak tylko jeden element. Kluczowe są również inne mechanizmy, które sprawiają, że coś nas śmieszy. Humor to złożone zjawisko, które od wieków próbuje się wyjaśnić na różne sposoby. Jedną z najstarszych teorii jest teoria wyższości, pochodząca jeszcze z czasów Arystotelesa i Platona. Zgodnie z nią śmiejemy się z porażek i niepowodzeń innych, ponieważ daje nam to chwilowe poczucie przewagi. Dlatego tak często śmieszą nas wypadki, niezdarne zachowania czy absurdalne sytuacje, w których ktoś wpada w tarapaty. W stand-upie komicy często opowiadają o swoich własnych wpadkach, co pozwala widzom nie tylko na śmiech, ale także na odnalezienie siebie w tych codziennych absurdach. Ironia i autoironia to potężne narzędzie w rękach komików, którzy pokazują, że z pozornie trudnych sytuacji można wydobyć humor. Zupełnie inne podejście prezentuje teoria ulgi, według której śmiejemy się, aby rozładować napięcie wywołane trudnymi tematami. Komedia pozwala na dotknięcie tematów tabu, takich, których normalnie byśmy unikali. Dzięki łamaniu społecznych norm, komicy umożliwiają widzom uwolnienie się od presji i napięcia. Już nawet Freud twierdził, że humor jest sposobem na wyrażenie emocji, których inaczej nie można by było wyrazić w społecznie akceptowalny sposób. To dlatego żarty często obracają się wokół tematów, które w innych kontekstach byłyby trudne do poruszenia. Jednak jedną z najbardziej uniwersalnych teorii humoru jest teoria niespójności, która zakłada, że śmiech pojawia się, gdy coś zaskakuje nas swoją sprzecznością. Śmiejemy się, gdy oczekujemy jednego zakończenia, a otrzymujemy coś zupełnie innego. To właśnie ta teoria stoi za większością żartów opartych na punchline'ach, gdzie zaskoczenie jest kluczowe.
Warto również wspomnieć o teorii łagodnego naruszenia, która zakłada, że coś jest zabawne, gdy narusza społeczne normy, ale w sposób, który nie wywołuje oburzenia. Żarty, które balansują na granicy absurdu czy moralności, często bawią, ponieważ grają na naszych oczekiwaniach, nie przekraczając przy tym granicy, która budziłaby dyskomfort. Przykładem takich żartów są żarty polityczne Abelarda Gizy, które dotykają kontrowersyjnych tematów, ale w sposób, który zamiast obrażać, wywołuje śmiech. Podczas analizy mechanizmów humoru nie można zapominać o kluczowych elementach, takich jak timing, absurd i charyzma komika. To właśnie precyzyjny moment dostarczenia żartu, który pozwala punchline'owi wybrzmieć, decyduje o tym, czy widz zareaguje śmiechem. Absurd i nonsens to kolejna siła napędowa humoru. Socha, Leja czy Cezary Pontewski często grają na absurdzie, prowadząc widzów na nieoczekiwane tory, gdzie śmiech wynika właśnie z irracjonalności sytuacji. Charyzma komika, jak w przypadku Rafała Paczesia, może natomiast sprawić, że nawet najprostszy żart stanie się momentem, który zapada w pamięć dzięki temu, jak został opowiedziany i zaprezentowany. Te wszystkie elementy razem tworzą to, co nazywamy komediowym kunsztem, indywidualnym dla każdego komika. Każdy komik bowiem rozwija swój własny styl i zestaw technik, które pomagają mu w stworzeniu unikalnego efektu komediowego. Jednak wraz z rozwojem tych umiejętności pojawia się pytanie, jak daleko można się posunąć w żartach, zanim przekroczy się granice? Czy komedia, która od zawsze była przestrzenią wolności wypowiedzi, musi dostosować się do zmieniających się norm społecznych i politycznej poprawności?
Mogą mi nic zrobić, nie mogą komików zdyskredytować. No, mogliby mnie nawet nagrać, jak se walę konia w centrum Poznania w południe o 12 w czasie koncertu Lata z Radiem. I najwyżej bym powiedział, żartowałem.
Do tego świetnie odnosi się Abelard Giza w jednym ze swoich stand-upów, przy okazji obracając to rozważanie w żart. Pytanie o poprawność polityczną komedii to jedno z bardziej kontrowersyjnych pytań, które towarzyszy współczesnym komikom. W dobie rosnącej wrażliwości społecznej i nacisku na inkluzywność, wielu artystów komediowych stoi przed dylematem: czy przekraczać granice i ryzykować oburzenie, czy dostosować się do norm i unikać kontrowersji. Komedia od zawsze balansowała na cienkiej granicy między zabawą a prowokacją, co sprawia, że pytanie o polityczną poprawność staje się coraz bardziej istotne. Z jednej strony komedia zawsze była miejscem, gdzie można było poruszać tematy tabu, mówić o rzeczach, które w innych kontekstach są niewypowiadalne. Komicy tacy jak właśnie Abelard Giza często balansują na granicy tego, co społecznie akceptowalne, używając humoru jako narzędzia do krytykowania systemu, władzy czy polityki. Giza doskonale rozumie, że humor jest formą wolności słowa i może być potężnym narzędziem, które ujawnia prawdy, które inni boją się wypowiedzieć na głos. Z drugiej strony współczesne społeczeństwo staje się coraz bardziej świadome znaczenia języka i jego wpływu na różne grupy społeczne. Wielu komików musi dostosować swoje występy do zmieniających się norm, aby nie urazić nikogo, a jednocześnie nie stracić swojego autentycznego stylu.
Jurkiewicz, znany z ostrego, nieco kontrowersyjnego humoru, często balansuje na tej granicy. Jego żarty nierzadko budzą kontrowersje, ale jednocześnie skłaniają do refleksji. Czy to, co komicy mówią na scenie, powinno być w pełni kontrolowane przez zasady politycznej poprawności? Komedia, niezależnie od tego, czy poprawna politycznie, czy nie, odzwierciedla społeczeństwo, w którym żyjemy. Może być zarówno narzędziem krytyki, jak i sposobem na budowanie mostów między różnymi grupami. W końcu to, co nas śmieszy, mówi więcej o nas samych, niż moglibyśmy się spodziewać. Śmiech to nie tylko reakcja na humor, ma również szereg pozytywnych efektów na nasze zdrowie fizyczne i psychiczne. Badania naukowe pokazują, że regularne śmianie się może przynieść korzyści, które wykraczają poza chwilową radość. Współczesna nauka pokazuje, że śmiech jest naturalnym środkiem przeciwbólowym, antystresowym, a także sposobem na poprawę kondycji naszego organizmu. Śmiech wpływa na redukcję poziomu stresu. Kiedy się śmiejemy, nasze ciało uwalnia endorfiny, które działają jak naturalne środki przeciwbólowe i poprawiają nastrój. Jednocześnie obniża się poziom kortyzolu, hormonu odpowiedzialnego za stres. To sprawia, że po solidnej dawce śmiechu czujemy się bardziej zrelaksowani i zrównoważeni. Śmiech ma również wpływ na nasze serce i układ krążenia. Badania opublikowane w Journal of the American College of Cardiology sugerują, że regularne śmianie się poprawia zdrowie serca, zmniejszając ryzyko chorób układu krążenia. Śmiech wzmacnia również więzi społeczne i pomaga w budowaniu relacji z innymi. Jak zauważył psycholog Robert Provine, ludzie śmieją się znacznie częściej w towarzystwie innych. Śmiech działa jak społeczny klej, który zbliża nas do siebie, budując poczucie wspólnoty i zaufania. Wspólne śmianie się z dowcipu czy żartu tworzy więzi, które są kluczowe w utrzymaniu zdrowych relacji interpersonalnych. Śmiech to więc nie tylko zdrowie fizyczne, ale także psychiczne i społeczne. Komedia nie musi być zarezerwowana wyłącznie dla sceny. Każdy z nas może wprowadzić do swojego codziennego życia elementy humoru, które nie tylko pomogą nam rozładować napięcie, ale także poprawią nasze relacje z innymi. Komicy mają w swoim arsenale kilka sprawdzonych technik, które możemy zastosować, aby być bardziej zabawnymi na co dzień. Pierwszą z nich jest umiejętność obserwacji. Komicy doskonale potrafią zauważać szczegóły w codziennych sytuacjach, które dla większości ludzi mogą być niewidoczne. To właśnie te szczegóły, często absurdalne czy irytujące, stanowią podstawę ich humoru. Możemy nauczyć się od nich, jak bacznie obserwować otaczający nas świat i z humorem podchodzić do drobnych, codziennych nieporozumień czy absurdów. Warto pamiętać, że kluczem do sukcesu jest umiejętność dostosowania się do sytuacji i odpowiednia dawka ironii. Nie bój się również śmiać z samego siebie. Autoironia to doskonałe narzędzie. Komicy opowiadają o swoich własnych wpadkach, nieudanych sytuacjach czy wadach, co czyni ich bardziej autentycznymi. Śmianie się z samego siebie pokazuje dystans do życia i budzi sympatię innych, a także sprawia, że jesteśmy bardziej atrakcyjni w ich oczach. Na co dzień możemy wykorzystać tę technikę, aby rozładować napięcia w trudnych momentach, zamiast brać wszystko zbyt poważnie.
Bycie zabawnym to jednak nie tylko technika, to także odwaga. Komicy nie boją się mówić tego, co inni woleliby przemilczeć. Na co dzień możemy wprowadzać humor, przełamując pewne społeczne bariery w subtelny sposób, pamiętając jednak, aby zawsze dostosować się do sytuacji i unikać przekraczania granic, które mogłyby kogoś urazić. Podsumowując, komedia to coś więcej niż tylko śmiech. To sposób, w jaki przetwarzamy rzeczywistość i radzimy sobie z trudnymi momentami. Humor od wieków pełnił funkcję rozładowywania napięć, zbliżania ludzi i pozwalał spojrzeć na świat z zupełnie innej perspektywy. To lustro, które odbija nasze codzienne absurdy, słabości, a czasem nawet najgłębsze lęki. Śmiejąc się, odnajdujemy w sobie dystans i ulgę, które pomagają nam zrozumieć otaczający nas świat. Współczesna komedia pokazuje, jak bardzo humor ewoluuje wraz z nami. Jest przestrzenią, w której możemy zarówno uciec od codzienności, jak i skonfrontować się z tym, co trudne do wyrażenia wprost. Śmiech jest sposobem na oswojenie lęków i rzeczy, które normalnie byśmy unikali. Ale czy tylko tyle? Czy kryje w sobie moc, która potrafi nas zmieniać? Pomyśl o swoich ulubionych komikach i tym, co najbardziej cię śmieszy. Jaki typ humoru najbardziej do ciebie przemawia? Czy jest to absurd, błyskotliwe słowne gry, a może bardziej surowe żarty, które balansują na granicy dobrego smaku? Co sprawia, że właśnie taki styl komedii cię przyciąga? Może sam próbowałeś kiedyś swoich sił w rozśmieszaniu innych. Zastanów się, jak możesz wprowadzić więcej humoru do swojego życia. Coś, co warto zapamiętać z tego odcinka, to to, że komedia to nie tylko rozrywka. To przede wszystkim narzędzie, które daje nam siłę do przejścia przez różne trudności z uśmiechem na twarzy i obrócić nawet najgorszy scenariusz w zwykły żart. Opowiedz w komentarzach, jak ty wykorzystujesz ją w swoim życiu. Dzięki za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam oczywiście do obejrzenia wszystkich innych na kanale i oczywiście do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Zapraszam również na Spotify'a, gdzie możecie sobie obejrzeć to wszystko w formie podcastów. Dzięki jeszcze raz za obejrzenie. Trzymajcie się. Cześć.